I muszę powiedzieć, że trafiliśmy dzisiaj na bardzo dobrze dysponowanego przeciwnika, na przeciwnika zmotywowanego. Natomiast no, my nie podołaliśmy wymogom tego spotkania. Nie zagraliśmy tak, jak przyzwyczailiśmy do tej pory, czyli konsekwentnie, solidnie. Przydarzały nam się bardzo proste błędy. Szukam wytłumaczenia tak na gorąco po meczu, co mogło być przyczyną. Być może mm, presja tego spotkania spowodowała, że zawodnicy nie pokazali tego, na co ich naprawdę stać, bo Ruch potrafi lepiej grać w piłkę. Także no tyle, dziękuję.
Wielka radość dzisiaj w naszej drużynie z, i z powodu tego, że zdobyliśmy Puchar Polski, że obroniliśmy to trofeum i z tego, że zagraliśmy w takim stylu, że zagraliśmy naprawdę tak, jak chcieliśmy zagrać całą tą rundę. Wiemy, że nie zawsze nam to wychodziło, natomiast cieszę się z tego, że w tak ważnym momencie, z tak trudnym przeciwnikiem potrafiliśmy zagrać naprawdę na najwyższym, na najwyższym naszym poziomie. Trudno tutaj nie wyróżnić któregoś z moich zawodników, bo naprawdę jako całość, jako drużyna prezentowaliśmy się od pierwszej minuty bardzo dobrze. Ogromna determinacja poparta bardzo dobrą dyscypliną taktyczną. Praktycznie realizowaliśmy minuta po minucie plan, jaki mieliśmy nakreślony na ten mecz i zarówno defensywa, jak i, jak i ci zawodnicy ofensywni naprawdę wywiązywali się doskonale ze swojej roli. Na pewno pomogło nam w takim rozegraniu tego meczu to, że dosyć szybko zdobyliśmy prowadzenie po ładnej akcji, ale był tam rykoszet, troszkę przypadku było. Najważniejsze, że piłka wpadła do siatki, to nam dodało trochę pewności siebie i spokoju. I co jakiś czas nękaliśmy cały czas drużynę Ruchu. Mogliśmy grać spokojniej, przyjąć ich na swojej połowie, co jakiś czas tylko wychodzić wyższym pressingiem. To przynosiło efekty, bo mieliśmy sytuację Michała Żyro, Michała Kucharczyka, aż w końcu zdobyliśmy drugą bramkę też po ładnej akcji, po piłce zagranej w pole karne na krótki słupek. Miro Radović świetnie się znalazł i ten wynik dowieźliśmy do przerwy i e, na drugą połowę chcieliśmy grać bardzo rozsądnie, długo utrzymywać się przy piłce, zmusić Ruch do większego ryzyka, do większego otworzenia się i, i, i też można powiedzieć, że ten scenariusz wypalił. Udało nam się zdobyć kolejną, trzecią bramkę, która myślę, że przesądziła losy tego finału. I tak jak powiedziałem, no duża radość, obroniliśmy to trofeum, ale ta radość nie będzie trwała długo, bo przed nami kolejne trzy finały, można powiedzieć, już w niedzielę pierwszy i szybko będziemy od jutra się już do tego najbliższego przygotowywać. Dziękuję.